Mija 10 lat funkcjonowania Młodzieżowej Rady Miasta Wejherowa. Podczas ostatniego posiedzenia młodzież Małą Andzię przyznała państwu Jolancie i Andrzejowi Kotłowskim. Państwo Kotłowscy od wielu lat udzielają się charytatywnie na rzecz tych najmłodszych. Choć dziękowano im nieraz, takiego wyrazu wdzięczności się nie spodziewali.
Ja jestem zszokowana. Naprawdę zapiera mi dech w piersiach. Jest to bardzo cenna dla mnie nagroda.
Przejęliśmy trochę tej charyzmy Zosi Kusterskiej, bo nasze spotkanie z dziećmi zaczęło się naprawdę bardzo dawno. To jest 23 lata i to właśnie ze spotkania z Zosią Kusterską, która zaszczepiła, która nam pokazała też.
Po prostu może wtedy mnie spotkali w takim momencie, kiedy no, chcieli coś zrobić. Tak mi się wydaje.
Lepiej niż ona na czynieniu dobra nie zna się już chyba nikt. To właśnie pani Zofia Kusterska zapoczątkowała w Wejherowie ideę szeroko pojętych i konsekwentnych działań na polu charytatywnym. Organizowane przez nią zbiórki, bale i imprezy dla najmłodszych często realizowane były właśnie dzięki państwu Kotłowskim.
Natychmiast użyczyli sali, a przecież to nie jest tylko sala, to jest prąd, to są pomieszczenia, które trzeba posprzątać, to są pracownicy, którym trzeba zapłacić.
Ta statuetka, którą tutaj otrzymaliśmy, będzie na honorowym miejscu w domu stała. I kto tylko przyjdzie i podejdzie, to zawsze będę się nią szczycić, a dyplom, który dostaliśmy, na pewno zawiśnie obok.
W tym roku przyznano też nagrodę wyjątkową. Honorową Super Andzię z okazji dziesięciolecia otrzymał pomysłodawca Młodzieżowej Rady Leszek Glaza. Przez młodzież nazywany człowiekiem orkiestrą. Od początku swojej działalności angażuje się w życie społeczne, nie tylko dzieci i młodzieży.
Pan Glaza zawsze nas wspiera i jakby pomaga nam realizować nasze pomysły. Po drugie też jakby pomagał stworzyć tą Młodzieżową Radę Miasta.
Bardzo sobie cenię jego przyjaźń, chociaż prawdę mówiąc, uczyłam go polskiego, kiedy był dzieckiem. Taka jest prawda. Zresztą też to jest fantastyczne małżeństwo, które też zawsze jest ku pomocy.
To jest coś, co nie można kupić, co nie można wychodzić, co nie można zaplanować. To jest coś, co płynie z tych młodych serc. Myślę, że to jest coś, dlaczego warto żyć.
To on równo dekadę temu zainspirował młodych wejherowian do współtworzenia pierwszego młodzieżowego samorządu. Oni jednak wdrożyli w życie o wiele więcej i wzorem pomysłodawcy od początku istnienia angażują się w pomoc na rzecz dzieci, osób starszych, a nawet zwierząt.
Już ich działalność pokazuje Świadczy o tym, że oni idą w dobrym kierunku, że integrują, że myślą o innych, że starają się pokazywać cele.
Co roku mamy różne akcje, które pomagają, jakby takie akcje stałe, że co roku pomagamy tym samym osobom, lecz też w każdej kadencji uczniowie uczą się czegoś nowego.
Nowe pokolenie kształtuje nowe wzorce. Podejmują decyzje, uczą się, pomagają. Są pokoleniem, które przez kolejne dekady propagować będzie wzorce tych, którzy dziś zdobyli ich uznanie.
Im lepiej wychowamy sobie młodych ludzi, pokażemy im, jak należy dbać o miasto, o mieszkańców, o tych słabszych, to wtedy łatwiej będzie im wejść w to życie dorosłe, życie samorządowe.
To nie tylko daje szczęście osobom, którym pomagamy, ale daje też szczęście nam, satysfakcję o tym, że zrobiliśmy coś dla drugiego człowieka, o tym, że jesteśmy gdzieś potrzebni.
Mnie uczono w moim domu, że człowiek jest tyle wart, ile dobrego może zrobić dla drugiego człowieka. I to jest chyba wszystko.